Grzyby nie mają tajemnic przed naszym gościem. Justyn Kołek jest z nami. Dzień dobry.
Witam serdecznie, witam panią i wszystkich tu obecnych.
Jak bezpiecznie zbierać grzyby?
Bezpiecznie?
Bezpiecznie, przede wszystkim bezpiecznie.
Najlepiej, tak, najlepiej po prostu uzbroić się w jakąś, ja bym to powiedział, jakiś atlas porządny, bo teraz jest dostępny.
Mhm. Mhm.
Są takie w tej chwili czasy, że nie ma trudności o jakiś dobry atlas czy coś. No przede wszystkim wiedza, wiedza podstawowa, wiedza o grzybach. Zbierać grzyby, te, które dokładnie znamy. Nie brać grzybów takich, do których mamy jakiekolwiek wątpliwość. A najlepszą metodą do zbierania grzybów jest grzy- zbierać grzyby tak zwanej z rodziny borowikowatych.
Mhm.
O co chodzi?
Czym one się charakteryzują?
One się charakteryzują tym, że od spodu kapelusza, jak jest ten kapelusz i spód kapelusza, jedne mają blaszki, jedne mają kolce, jedne mają y, y, rurki.
Mhm.
Grzybiarze to nazywają siateczka, gąbka czy poduszka.
Prążki. <laughs> Mhm.
Tak, i w tych grzybach, które mają od spodu kapelusza tą siateczkę, to są rurki, nie ma grzybów, które powodują ciężkie zatrucia. Tam się zdarzają grzyby trujące, ale powodują co najwyżej zatrucia gastryczne czy jakieś tam nadciśnieniowe.
Mhm.
Nie są to o skutkach śmiertelnych.
Czyli pierwsza podstawowa rzecz, spoglądamy pod kapelusz.
Pod kapelusz i starać się, to są grzyby, które prowadzą symbiozę z drzewami i one są w poszczególnych drzewostanach, czy przy danych gatunkach.
Mhm. Mhm.
Dziś właśnie szedłem tam w Międzybrodziu do domku sobie kosić, bo mam tak w lesie domek, taki letni.
Mhm.
No i właśnie na potoku tam jest brzoza i koźlarze babki. Pięć koźlarzy babki. I miałem ich wziąć tutaj do studia i zapomniałem.
Ale czy to są pierwsze zbiory tegoroczne? Chyba nie.
Nie, nie.
No właśnie, a już...
Już w maju znalazłem, <clears throat> chociaż w tym roku bardzo późno, bo pierwsze do, dopiero znalazłem gdzieś około piętnastego maja.
Mhm. To jest późno.
Tak, dla mnie późno. Dlaczego? Dlatego, że w zeszłym roku w tym samym miejscu ponad sto dwadzieścia sztuk znalazłem, to jest borowik ceglastopory.
Mhm.
Jego nazywają regionalnie gniewus, siniak czy pociec. To ich znalazłem ponad sto dwadzieścia.
Na jakim obszarze?
ósmego maja.
No, ale na jakim obszarze?
To jest Tresna i na obszarze, ja wiem, no, jak gdzieś dwie te hale sportowe tutaj.
Mhm. To bardzo niewiele.
Tutaj co jest, tak, niewiele, to jest taki las. Z tym, że w tym roku już było mało. Jak będzie czas, to wytłumaczę, dlaczego tak się stało. Natomiast pierwsze moje takie znaleziska, bo ja już jestem dziadek, mam sześćdziesiąt trzy lata, ale w swoim, moim całym życiu pierwsze borowiki, które należą do szlachetnych, to są te, które są, jak się ich przecina, nie ciemnieją, borowiki sosnowe, znalazłem dwudziestego trzeciego kwietnia, tam na Trasnej.
Czyli czas na grzyby. Mhm. I to jest bardzo wcześnie.
To jest bardzo wcześnie, jako na grzyby w ogóle borowikowate.
Mhm.
To jest bardzo wcześnie.
Za nami teraz czas dosyć takich ulewnych deszczy. Teraz jest ciepło. Czy ta pogoda sprzyja wysypowi grzybów?
Tak, Do owocowania grzybnia, która się rozwija pod ściółką, a to, co zbieramy, to są owoce.
Mhm.
I żeby owocować, to najważniejszą rzeczą, jaką jest, to jest właśnie wilgoć.
Mhm.
Grzyby to jedna woda, można powiedzieć, ponad dziewięćdziesiąt procent to jest woda. I grzybnia, żeby owocować, musi mieć odpowiednie warunki właśnie wilgotnościowe. I to w tej chwili, byłem właśnie chyba wczoraj czy przedwczoraj w lesie, wczoraj po Magórce myśmy szli na, na taki, taki relaks, jest rewelacyjna.
Mhm.
Warunki dla grzybni w tej chwili są rewelacyjne, ale niekoniecznie mogą być grzyby.
Dlaczego?
Bo <laughs> nie wiem, czy pani wie, jak grzyby, tam na przykład grzybiarze zazwyczaj myślą, że grzybnia, jak, jakbym powiedział, wystartuje, to ona owocuje aż do przymrozków.
Mhm.
Nieprawda.
Ale są jakieś czynniki, które mogą ją zablokować, tak?
Nie, są takie sytuacje, że jedna grzybnia, która zacznie owocować, ona owocuje przez okres gdzieś miesiąca.
Mhm. Mhm.
W tym ma i taki przestój gdzieś pięciodniowy na odpoczynek i wszystko zależy od warunków wilgotnościowych. Jeżeli będzie sucho, to ona nie wy, się nie odbuduje.
Mhm.
Ona zostanie i na przyszły rok dopiero będzie mieć. To jest bardzo ważne. A teraz co się dzieje, że na przykład te, co wspominałem, że w tamtym roku sto dwadzieścia ich tam znalazłem, w tym roku tylko trzy, dlatego że ta grzybnia, która w zeszłym roku owocowała, w tym roku odpoczywa.
Mhm. Mhm.
Nie co roku są wielkie te wysypy.
Czyli przyroda sama reguluje.
Tak, grzybnia jako żywy organizm musi mieć odpoczynek.
Mhm.
Po, powiem to pani na przykładzie drzew owocowych.
Mhm.
Na przykład starych jeszcze, takich starszych, nie teraz te, te krzyżówki to teraz owocują co roku. Ja mam takie drzewa, jabłonie przy domu, gdzie co drugi rok mają owoce. I coś to w tym, tak w ten sposób to wygląda, że w jednym roku ona owocuje, wszystko zależy od warunków. Bo jeżeli będzie sucho, ona nie będzie owocować.
Ale te warunki teraz sprzyjają grzybom.
Sprzyjające.
Wróćmy więc do grzybów i złota rada dla takich bardzo początkujących.
Jeszcze dokończę. Z tym, że <laughs> są nowe grzybnie. Związane to jest z klimatem, z ociepleniem klimatu.
Mhm.
Bo to nie chodzi o to, że przez lato jest cieplej, tylko inne pory roku są cieplejsze. Jesień, czy nam, tak, i to wszystko rozwija się poprzez zarodniki grzyby.
Bo ten klimat się zmienił. Mhm.
I one na przykład przy sprzyjających warunkach wcześniej się zawiązują, ale są bardzo słabe, bo są krótkie. Ona co roku dorasta. I te, co ja znalazłem, te trzy, to były z tych nowych grzybni.
Mhm.
Bo takie grzyby, co się teraz obecnie zbiera, droga pani, pani Ewo, to kiedyś w latach sześćdziesiątych, przełom sześćdziesiątych na siedemdziesiątych, to się zbierało dopiero na Piotra Pawła. Pa- tak, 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 tak.
Czyli jest to spowodowane samą zmianą klimatu, zmianą pogodową. Mhm.
A teraz te grzyby zbieramy już na początku maju, maja.
Już. Mhm.
Więc to jest taki jakby przeskok o czterdzieści dni, jak ja to...
To jest bardzo dużo. Mhm.
Tak, i to jest w ciągu jednego roku, tak mi dzień wychodzi. I to jest z tym związane.
Wracamy w takim razie do grzybobrania. Złota rada dla grzybiarzy, a w zasadzie dla tych, którzy grzybiarzami jeszcze nie są, tylko bardzo chcą te grzyby zbierać, ale się na tym nie znają. Gdzie najlepiej na grzyby się udać? Czy na łąkę, czy do lasu? Co grzyby lubią?
Grzyby można wszędzie zbierać, bo tutaj ja wspominałem o tych grzybach borowikowatych, że to są grzyby mikoryzowe, które prowadzą symbiozę z drzewami.
Mhm.
Bo grzyby nie posiadają chlorofilu, nie przetwarzają energii słonecznej na chemiczną, fotosynteza nie zachodzi i one są cudzożywne.
Mhm.
I to od, te substancje odżywcze do tworzenia owoców muszą od kogoś dostać.
Mhm.
I mamy trzy podstawowe klasy grzybów. Pierwsza klasa są to grzyby mikoryzowe, które prowadzą symbiozę z poszczególnymi drzewami. Druga klasa są to sapro, saproby. W roślinach saprofity, w grzybach saprotrofy, tak się to nazywa.
Mhm.
One z martwych części pobierają. One nie muszą mieć drzewa bezpośrednio przy sobie. I trzecia klasa są to grzyby yy, pasożytnicze, które zasiedlają chore, skaleczone drzewa, doprowadzając, doprowadzając ich do całkowitego rozpadu. I teraz, jeżeli my zbieramy grzyby na przykład borowikowate, no to się sugerujemy lasem, gdzie y, na przykład no, tak, las.
Czy jednak las? Wczesna godzina poranna?
Y, oczywiście, nie.
Czy to mit? Jednak. Mhm.
Ja pani powiem dlaczego. Często się mówi, że rano idziemy na grzyby, żeby wyprzedzić sąsiada, nie? Niekoniecznie. Ja znów idę w innym celu, bo rano są grzyby najzdrowsze, najjędrniejsze <clears throat> i nie są zaczerwione, tak jak to grzybiarze nazywają, robaczywe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dlaczego? Bo muchówki i stawonogi, które się odżywiają białkiem tych grzybów, one składają jajka o brzasku słońca. I czasami idzie pani do lasu, jest maleńki borowiczek, dopiero wyszedł z ściółki, a już jest zaczerwiony, znaczy się robaczywy, tym czerwem.
Mhm.
Natomiast czasami jest duży borowik, czy jakiś koźlarz, kapelusz, a dopiero od spodu tylko dopiero zajęty, bo właśnie one złożyły o brzasku słońca i dlatego to y, y, po prostu można, jak to się mówi, wyprzedzić.
Mhm.
I przede wszystkim zdrowe są te grzyby. Później przy takich pogodach jak teraz zaczyna się ciepło, są to suche, one spękane, wysuszają się, no i bardzo zaczerwione.
Słońce. Mhm. A jaki obszar z naszego regionu najbardziej jest obfity w grzyby? Mamy już na myśli w tej chwili obszar w sensie geograficznym.
Znaczy w naszym tutaj powiecie to jest, wszystko zależy.
Tak, w naszym regionie, tak.
W zależności, to, to wszystko zależy, jak w zeszłym roku były grzyby.
A w tym roku?
Jeżeli było dużo grzybów tutaj, to w tym roku troszkę będzie słabiej, ale będą.
Mhm.
Warunek, wilgotność. Na razie jest, ale zawsze najwięcej grzybów jest na jesień. Najwięcej gatunków grzybów się pojawia właśnie na jesień. Wie pani, ile w Polsce jest grzybów tak zwanych wielkoowocnikowych? To są te, które widać owoce gołym okiem. Około sześć tysięcy gatunków. I najwięcej gatunków pojawia się na jesień.
A i tak wszyscy zbieramy borowiki.
Tak, no, ale ile jest borowików?
My znamy pewnie tylko dwa rodzaje.
Kilka, kilka, kilkanaście gatunków. To wszystko właśnie zależy. I teraz to wszystko będzie uzależnione od warunków klimatycznych, pogodowych, wilgotnościowych i przede wszystkim jak są grzybnie przygotowane, bo one przechodzą wegetację roku.
Mhm.
I teraz jak przyjdzie ich czas, a mamy posuchę, to nie będzie. A jeżeli będziemy mieć odpowiednią wilgotność, no to będą owocować.
Jeszcze kilka ciekawostek dla naszych, dla naszych widzów. Proszę powiedzieć, jakiego, jaki największy okaz udało się panu znaleźć?
O Boże, to już będzie teraz, proszę panią, taki jubileusz, bo to będzie chyba dwadzieścia lat i to będzie szesnastego października data charakterystyczna, pontyfikat naszego papieża.
Mhm. Co to był za grzyb? Mhm.
I to był borowik szlachetny, który zrobił to, że ja dziś tutaj siedzę.
Mhm.
Bo zostałem wtedy po raz pierwszy pokazany w mediach publicznych w ogóle w Polsce.
Ale czemu się charakteryzował?
Wielkością.
Właśnie, jaki był?
Ważył dwa kilo dwadzieścia dwa, a jego obwód kapelusza miał metr osiem.
Oj. Mhm.
I on był przy samej drodze pod figurką ukrzyżowanego Pana Jezusa, figurka dwie wielkie lipy, cały zdrowy.
I to był zdrowy grzyb? Mhm.
I on był w takiej dolince i było tylko troszkę widać kapelusza z góry. I ja zacząłem właśnie ten odgarniać no, te, tą trawę i takiego wielkiego wyciągnąłem spod tej trawy.
Mhm.
Także
A według pana znajomości tego i tego, jak, jak te grzyby rosną, ile on czasu potrzebował, żeby urosnąć właśnie do takich rozmiarów?
to wszystko zależy. Uzależnione jest. Bo na przykład taki borowik, jedni, wie pani co, każdy grzybiarz pani inaczej powie. Z tym, że ja to może powiem od strony naukowej, że grzyby rosną cały, całą dobę, w nocy troszkę szybciej i zależne to jest od warunków.
Mhm.
One wtedy, co się stało z tym grzybem, tym moim, tym wielkim, on tam miał tak jakby taką poduszkę, gdzie już było chłodno, tak, taką ochronę.
Ochronę taką. Mhm.
I tam się jakby było wilgoć, bo wtedy też pamiętam, to był rok dość suchy, ta jesień była suchawo. I wtedy dolało troszkę też i ja poszedłem właśnie na grzyby. I zawsze chodziłem odwrotnie, a tym razem poszedłem z tej strony i tam przy drodze, to jest sto metrów od mojego domu, tam znalazłem, ale sześćdziesięciodekowy był na takiej kępce.
I udało się.
I ja zacząłem się rozglądać.
My dobrze wiemy, że nasz gość będzie potrafił o grzybach opowiadać bardzo ciekawie i bardzo długo. Czas nas niestety goni, ale jeżeli ktoś będzie jeszcze zainteresowany rozmową i spotkaniem z panem Justynem Kołkiem, proszę tylko przypomnieć, gdzie w najbliższym czasie będzie taka możliwość.
Ja organizuję, znaczy jestem zapraszany z moją wystawą, to jest wystawa zdjęciowa, a teraz jak jest sezon taki grzybowy, to również zbieram grzyby do, do pokazania.
Mhm. A ta najbliższa właśnie. Mhm.
I zostałem zaproszony do Żywca na stulecie Sanepidu. <clears throat> Bardzo prężnie czasami współpracuję z Sanepidem I oni mnie właśnie zaprosili tutaj do Żywca piętnastego tego miesiąca, czerwca, tak?
Mhm. piętnastego czerwca, powtórzmy jeszcze raz tą datę, bo z pewnością będzie mnóstwo osób zainteresowanych.
Tak. Albo to będzie na rynku, albo w parku, jeszcze dokładnie nie wiem.
Mhm. Mhm.
Druga taka data tutaj w naszych okolicach, no to jest Wisła.
Tak. Mhm.
siódmy ósmy lipiec w parku, y, obok amfiteatru y, w Wiśle, Dni Leśnictwa i Nadleśnictwo Wisła mnie zaprosiło.
Ale powtórzmy jeszcze raz. piętnastego czerwca Żywiec, siódmego ósmego lipca Wisła.
Żywiec.
Dziękujemy serdecznie za przyjęcie.
Również.